Siemano, z tej strony Patryk Pan Balonik, a ze mną jest Filip Hordyński i w dzisiejszym odcinku otwieramy nowe karty LEGO Ninjago z siódmej serii Seabound.
Hordyński, siemka.
Nowa seria, więc zacznijmy otwierać. Hordyński, mamy dzisiaj trzy saszetki. O, widzę, mamy puzzle chyba.
O, czekaj, ja mam pomysł.
Jakiś kozacki puzelek.
Oj. Dobra, damy sobie tu kawałek dalej.
No to mamy puzelek.
I czekaj, bo tu jest...
O, to jest głowa Wojiry chyba.
Czekaj, bo to powinno iść tu. Mamy karty.
Okej, mamy. Duet z otchłani Coli Zane. Drużyna z Ninjago City Tito i Scoop. Oczywiście dwa puzelki. Oczywiście jedna z takim chyba królem kalmarem.
Dobra, i będzie teraz rzadka karta.
O, ale <gasps> co to?
Zane w akcji, Legacy. On się tak ładnie świeci.
A, tak.
O, widać teraz.
Ale zarąbista, no. Nawet pięknie.
Okej, no to mamy pierwszą kartę tutaj specjalną.
Wow. Jeszcze mamy ten.
Był jeszcze taki puzelek, ale to...
O, z Wojirą chyba. Z Wojirą.
Dobra, mamy teraz paczkę z Zane'em.
Zane'em, no.
Oj.
A, to była rzadka karta, ale no dobrze, że widzowie nie widzieli. O.
Dobra, mamy tak, Zły Wężon, Legacy.
Zły węż Legacy. Zły wężowy duet.
Nie wiem. O, tak powinno być lepiej.
Kolarstwo artystyczne.
Ojcz.
Smok gromu. Zane i Ewo. I Drużyna Mocy Wody, Strażnik Merej i Glutinus.
U.
O.
Tak ładnie się też świeci.
Tak.
Fajnie są zrobione te nowe karty, bardzo mi się podobają. Nie wiem jak tobie.
Tak. No, dobra. Trzecia saszetka.
O Jezus, cały czas to trącam.
Uwaga. Myślę, że fokus łapie chyba.
Nie, jest dobrze.
A dobra, fokus łapie, dobra.
O, czekaj, czekaj.
O, zasady gry widzę.
Bo to powinno być tak.
Zasady gry chyba widziałem.
Mamy tak. A, to są zasady gry, mamy.
Z nowego sezonu rzadką kartę, więc leci.
Tu mamy. Przekładamy i mamy tak.
Zdecydowany mistrz Wu.
Dokładnie.
Złośliwy wężon Legacy.
Klęska.
Klęska. Minowłódź podwodna Lloyda i...
Oj.
Ultra pojedynek Ultra Call w otchłani. O matko.
Koks.
Ja bym chyba ją wziął, bo ona jest kozacka.
Ale ona ma taką fajną rankę świecącą, nie wiem czy widać.
No i ma 111 tutaj, 111 i 111 czegoś tam.
Widać. <laughs> 111 czegoś tam.
No i chyba te zęby chyba są podobne do Wojiry, bo ma tutaj taki ten, ma taki tutaj amulet, to chyba oglądałem Ninjago i wiem, co się stało na sam koniec.
Okej, no to jeśli odcinek się spodobał.
Zostawcie łapeczkę w górę, a jak nie, to łapkę w dół.
A jak nie?
Subskrybujcie mnie, dobijcie nawet 200 subskrypcji, ale najlepiej 100.
A masz już 100? No właśnie.
Więc subskrybujcie mnie, to dostaniecie autograf ode mnie.
Najpierw 100.
Pa!
Okej, to cześć.
Eee.